No heja. Niestety, ale mam dla Was słabą wiadomość. Imponuje mnie to, jakie wyświetlenia zrobił pierwszy odcinek z mappingu i jakie Nikodem zrobił wyświetlenia na swoim komentarii. Ale... No i dziękuję za... No i dziękujemy z całego serca za nasze 12 subskrypcji. Ale niestety mamy smutną wiadomość. Otóż, gdy wejdziemy sobie w YouTube Studio, sprawdzimy statystyki, no to wychodzi na to, że tak naprawdę niemal cały czas oglądania nie pochodzi od subskrybentów. Chociaż zaraz. No, dwie, no, 3/4. Dobra. Spokojnie. Nie, spokojnie. Chodźmy. Okej. Dobra. Może gdzieś jest o tym, jak to się nazywa? Ten statystyki dotyczące wyświetleń. Zaraz dajcie. Wiem, przeciągam ten filmik. Zdaję sobie z tego sprawę. Zgaduję, że jest ktoś z Was, kto nie subuje tego kanału. Tak więc, jeśli nadal nie subujesz, to na tych szybko go subskrybuj. Ale wiem, to będziemy mieli motywację do robienia większej ilości tak równie dobrych filmów, mówię, jak ostatnio. No, dobra, dziękuję za uwagę. Nara. Nie, tak, nara.